The Voice Senior, nowe doniesienia na temat kolejnej odsłony uwielbianego show. Kiedy kolejna edycja? The Voice Senior pojawił się na antenie Dwójki i szturmem zdobył serca widzów. Sukces programu przeszedł najśmielsze oczekiwania T V P. Muzyczne show z udziałem śpiewających seniorów śledziło średnio trzy miliony widzów, to znacznie więcej niż w przypadku The Voice of Poland. Obecnie jednak na próżno czekamy na kolejną odsłonę pojedynku. Jakie są przyczyny tego, że T V P nie kontynuuje formatu? Kiedy kolejna odsłona The Voice Senior znak zapytania. The Voice Senior, to był strzał w dziesięć. Chyba nikt nie spodziewał się aż tak spektakularnego sukcesu. Jacek Kurski w rozmowie z naszą reporterką wyznał dwukropek. Spodziewałem się, ale nie aż takiego. Już wyniki Sanatorium Miłości pokazywały, że jest olbrzymie zapotrzebowanie i olbrzymi głód na takie prawdziwe świadectwa i prawdziwe pokazywanie ludzi w wieku średnio starszym, w jesieni życia. Pokazywanie ich emocji, prawdy o nich, ich uczuć. Tego wszystkiego, co jest wymalowane na ich twarzach w wyniku trwającego sześćdziesiąt lat życia, czyli kawał historii do opowiedzenia i wyśpiewania. Czułem, że to może być sukces, nie spodziewałem się, że aż tak. Program na antenie T V P pojawił się siódmego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego. Zasady przypominają te obowiązujące w The Voice of Poland, jednak uczestnicy muszą mieć ukończony sześćdziesiąty rok życia. W pierwszej edycji w roli trenerów wystąpili Andrzej Piaseczny, Urszula Dudziak, Marek Piekarczyk i Alicja Majewska, a wygrały ją siostry Szydłowskie. Nie tak dawno w media rozpisywały się dwójce nowych jurorów. Urszulę Dudziak, która przeszła do The Voice of Poland, i Marka Piekarczyka mieli zastąpić Izabela Trojanowska i Witold Paszt z grupy Vox.
Przesłuchania do drugiej edycji programu miały rozpocząć się w sierpniu, a premierowy odcinek w telewizji planowany był na drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Okazało się jednak, że widzowie mogą nie doczekać się swojego ulubionego show. Powodem pandemia. Ze względu na wzrost zachorowań na koronawirusa produkcja została wstrzymana. Nie ma grafiku, nie ma planu, ani pomysłu na to, jak nagrać kolejną edycję. Seniorzy to najbardziej narażona grupa i nikt nie ma zamiaru ryzykować zachorowań na planie. To duża odpowiedzialność także wobec jurorów, którzy są w grupie podwyższonego ryzyka. Kolejna edycja The Voice Senior na pewno zostanie przesunięta. Albo na wiosnę, albo na jesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Walka trwa o inne programy. Ważą się losy planu innych seriali. Jest bardzo nerwowo, zdradził informator Plejady. Czy doczekamy się kolejnej odsłony show?